Cześć, w dzisiejszym odcinku test Samsunga Galaxy A pięćdziesiąt. Jeśli wpiszecie w Google hasło Samsung Galaxy A pięćdziesiąt, to wyszukiwarka powita Was z promowanym przez producenta hasłem telefon z potężną baterią. Ja oczywiście się nią zajmę w trakcie trwania tego odcinka, ale jak pewnie się domyślacie, po drodze mam jeszcze wiele innych rzeczy do sprawdzenia. Pierwszą z nich jest oczywiście design, bardzo podobny do tego w testowanym przeze mnie jakiś czas temu A czterdzieści i bardzo podobny do wielu innych zaprezentowanych w ostatnim czasie Samsungach z serii Galaxy A. Front telefonu ma wielki, podciągnięty w zasadzie równomiernie do trzech boków ekran, mały kroplowaty notch na górze, podbródek na dole i uwaga, on jest zauważalnie większy niż ten w A czterdzieści oraz zaoblone rogi. Szkło, którym go przykryto, to Gorilla trzy i to najszlachetniejszy materiał, jaki znajdziecie, oglądając A pięćdziesiąt z każdej strony. Błyszczący korpus jest plastikowy, podobnie równie błyszczące plecki, co oznacza, że na te elementy trzeba uważać. Rysują i brudzą się łatwo, mimo że Samsung wymyślnie nazywa to tworzywo Glastic trzy D. Najlepszym wyjściem jest według mnie zapakowanie smartfonu w jakieś etui, to zabezpieczy także odstające obiektywy aparatów. Telefon jest dostępny w kilku kolorach, również o holograficznym, czyli mieniącym się kolorami tęczy wykończeniu, albo opalizującym, z refleksami wpadającymi w dwie główne barwy, ale mój niebieski wariant jest pozbawiony obu tych bajerów. Zauważam też, że A pięćdziesiąt inaczej niż część poprzedników z serii A nie jest wodoodporna, więc uważajcie na wilgoć. Pochwalę za to rozmieszczenie i sprężystość klawiszy na prawym boku. Ze względu na spory rozmiar urządzenia obsługa jedną dłonią nie jest najłatwiejsza, ale zastosowane materiały pozytywnie wpływają na wagę. Urządzenie na pewno nie jest ciężkie i nie powinno przeszkadzać w kieszeni czy torebce. Całościowo zaś Galaxy A pięćdziesiąt wygląda nowocześnie, może się nawet bardzo podobać dzięki efektownym pleckom i używa się go na co dzień całkiem wygodnie, ale brak wodoodporności i rysujący się plastik zaliczam po stronie minusów. Ekran urządzenia ma imponujące sześć i cztery dziesiąte cala, proporcje dziewiętnaście i pół na dziewięć i rozdzielczość Full H D plus tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści. Gęstość wypada więc na poziomie czterystu trzech pikseli na cal i skutkuje bardzo dobrą ostrością wyświetlanego obrazu. Matryca jest super AMOLEDowa, obsługuje H D R dziesięć plus i należą jej się pochwały. Jasność maksymalna ustawiona automatycznie jest wprawdzie gorsza niż w przypadku topowych S dziesięć, ale ani razu używając A pięćdziesiąt w lecie nie musiałem szukać cienia. Do tego dochodzą świetne, nasycone, ale nie przesadzone kolory, odwzorowaniem których można zresztą sterować w ustawieniach, perfekcyjne czernie, nieskończony kontrast i znakomite kąty widzenia. Wśród dodatkowych funkcji jest filtr niebieskiego światła, konfigurowalny na kilka sposobów Always on Display oraz tryb nocny, czyli ciemne tła w menu. Jest też nieco schowana opcja zamaskowania notcha i uważam, że ona jest zupełnie niegłupia. Ze względu na powstające wtedy dość duże łuki oraz spory podbródek, całość wygląda mniej więcej symetrycznie. Zatem jeśli ktoś tęskni do tego, jak wyglądały telefony jakieś dwa lata temu, może sobie to przypomnieć. Diody powiadomień nie ma, szkoda, a ja podpowiadam Samsungowi, że mógłby w tej roli wykorzystać animację ramki aparatu na froncie, używaną obecnie do sygnalizowania rozpoznawania twarzy. A pięćdziesiąt pracuje na ośmiordzeniowym Exynosie dziewięćdziesiąt sześć dziesięć, rozpędzającym się maksymalnie do dwóch i trzech dziesiątych gigaherca z grafiką Mali G siedemdziesiąt dwa i w Polsce jest dostępny w wariancie z czterema gigabajtami pamięci RAM. Na średnią półkę ok, ale jest też wersja z sześcioma gigabajtami i ona oczywiście brzmi lepiej. Pochwalę za to ilość pamięci wewnętrznej, aż sto dwadzieścia osiem gigabajtów, czyli jakieś sto siedem na start dla użytkownika i dodatkowo z osobno wydzielonym slotem na microSD. A pięćdziesiąt jest prawdziwym, niehybrydowym dual SIM-em. W benchmarkach Galaxy A pięćdziesiąt plasuje się przed Huawei P trzydzieści Lite, gdzieś w okolicy Xiaomi Redmi Note siedem i wyraźnie za Mi dziewięć S E. Czyli że da się znaleźć podobnie wycenione, a mocniejsze telefony, ale biorąc pod uwagę obecną cenę Galaktyki na pewno nie jest źle. Tym bardziej, że w codziennej pracy telefon mnie raczej nie zawodził. Jest żwawy i szybki, otwiera aplikację bez większej zwłoki i zaczyna się co nieco dławić dopiero wtedy, gdy się go przydusi rozbudowanymi społecznościówkami. No i oczywiście mowa o działaniu w czasie testu. Zalecam na przyszłość powiedzmy higieniczne, świadome użytkowanie telefonu. Inaczej, a ze względu na planowane postarzenie produktu być może nawet wtedy, z biegiem czasu będzie gorzej, ale o tym wiedzą chyba wszyscy, którzy mieli kiedykolwiek jakikolwiek smartfon. A pięćdziesiąt pracuje na Androidzie w wersji dziewięć zero Pie z nakładką systemową One U I jeden jeden i ma poprawki bezpieczeństwa z lipca, czyli stosunkowo świeże. Najnowszy Samsungowy interfejs budzi moje mieszane uczucia. Być może dlatego, że wita użytkownika kiepsko zagospodarowaną siatką pulpitu głównego i przerośniętymi ikonami. Dodatkowo zbyt kolorowymi i jakoś tak przesadnie zaoblonymi. Oczywiście wszystko to się da zmienić. Są też motywy, więc tę barwność można ograniczyć, ale jednak u mnie wrażenie pozostaje. Pulpit po lewej to Bixby Home z widgetami informującymi o podpowiedziach, pogodzie, miejscach w pobliżu i tak dalej. Jest też domyślny podział na ekrany główne i menu z aplikacjami. Bardzo tradycyjne to podejście. Tradycyjny jest też suwak głośności sterujący równocześnie dzwonkiem i multimediami. I po dłuższym namyśle dochodzę do wniosku, że takie rozwiązanie odpowiada mi najbardziej. Przyciski nawigacyjne na dole ekranu można poprzestawiać, można też zastąpić je gestami pociągnięć od dołu w ich miejscu. Nie jest to najbardziej wyrafinowany z pomysłów, ale działa całkiem ok. W ustawieniach za ciekawe można uznać z kolei tryby zasilania. Są trzy, więc można określić, czy ważniejsza dla użytkownika jest wydajność, czy czas pracy. A mnie cieszy, że Samsung nie zapomniał o możliwości wybudzenia telefonu dwuklikiem. Dostęp do telefonu można zablokować wizerunkiem twarzy, co działa szybko i celnie, ale tylko w oparciu o zwykły aparat na froncie, więc nie stuprocentowo bezpiecznie, lub odciskiem palca. A pięćdziesiąt bardzo nowocześnie ma czytnik linii papilarnych zatopiony w ekran. Nowocześnie owszem, ale czy dobrze? Nie jestem przekonany. Wprawdzie po jednej z aktualizacji on działa dużo lepiej, ale ciągle palec trzeba przytrzymać dłużej, a po nawet niewielkim zabrudzeniu łatwo o błędny odczyt. Da się z tym żyć, ciężko to jednak uznać za poprawę w stosunku do tradycyjnych czytników umieszczonych na pleckach albo pod ekranem. Pojedynczy głośnik zewnętrzny na dolnej krawędzi jest tymczasem donośny i ma znośną barwę. Mogę o nim powiedzieć, że słyszałem znacznie lepsze, ale też znacznie gorsze. Na plus zaliczam za to obecność gniazda słuchawkowego mini jack oraz jakość dźwięku na słuchawkach. Telefon jest bardzo, bardzo głośny, gra czysto i z odpowiednią ilością niskich i wysokich tonów. A gdybyście chcieli sobie barwę dopasować do własnego gustu, można to zrobić przy pomocy funkcji Dolby Atmos, klasycznego korektora oraz jeszcze kilku innych. Ważne, wszystkie działają globalnie w każdej aplikacji. I zdziwko, na pokładzie od startu mój playowy egzemplarz A pięćdziesiąt nie miał żadnego odtwarzacza muzyki. Cóż, znak czasów. Dziś piosenek słuchacie w serwisach streamingowych. Dla większości osób najważniejszy multimedialnie będzie jednak aparat.
A w zasadzie trzy aparaty, a tak naprawdę dwa. Główny moduł ma dwadzieścia pięć megapikseli, światło jeden przecinek siedem i detekcję fazy. Drugi to ośmiomegapikselowy szeroki kąt z polem widzenia sto dwadzieścia trzy stopnie i przysłoną dwa dwa, a trzeci ma pięć megapikseli i światło dwa dwa, ale służy tylko do rozpoznawania głębi. Ciężko uznać go więc za pełnoprawny aparat. Szkoda, że Samsung nie dorzucił nawet prostego teleobiektywu. Nie powinno natomiast nikogo dziwić, że nie ma optycznej stabilizacji obrazu. Jak chyba zawsze w Samsungach od startu działa opcja włączania aparatu podwójnym wciśnięciem klawisza blokowania telefonu i to jest fajne. Interfejs jest zaś rozsądnie poukładany. Po lewej znajdziecie skróty do emoji A R, filtrów, proporcji zdjęć. Uwaga, domyślnie foty są robione w dwunastu megapikselach. Jeśli chcecie robić dwudziestopięciomegapikselowe, trzeba wybrać tu pozycję cztery na trzy H, minutnika, pojedynczej lampy błyskowej i ustawień. Tutaj schowano automatyczny H D R, wybór rozdzielczości czy opcję zapisu filmów w H dwa sześć pięć. W oknie podglądu dwa drzewka symbolizują aparat główny, a trzy szeroki kąt. Powyżej jest zaś włącznik optymalizatora scenerii, który po wykryciu konkretnej sceny powinien podbić kontrast czy nasycenie barw. I cóż, funkcja jest nadal równie szybka co Syrena sto pięć na rajdzie Monte Carlo. Obok spustu migawki znajdziecie z kolei tryby przewijane góra-dół i jest ich sporo. Oczywiście Live Focus, czyli portret z możliwością sterowania natężeniem rozmycia, Pro, które ze względu na swoje ograniczenie z manualem ma tyle wspólnego co kura z T-Rexem, panorama, hyperlapse oraz dodane przy okazji jednej z aktualizacji bardzo zwolnione tempo czterysta osiemdziesiąt klatek na sekundę i noc symulująca dłuższe naświetlanie w ciemnościach z jednoczesnym ustabilizowaniem kadru. A jeśli chodzi o jakość zdjęć, mam o nich do powiedzenia coś pozytywnego i coś negatywnego. Na plus kontrast i kolory. Bardzo ładne, nasycone, żywe i cieszące oczy. Choć co ciekawe, konsekwentnie wyglądające lepiej w przypadku szerokiego kąta. Przy okazji, na wielu ujęciach w jego przypadku lepsza była także rozpiętość tonalna, ale generalnie w obu przypadkach mogę ją pochwalić. Na minus jest za to szczegółowość. Zdjęcia przeglądane w pełnym rozmiarze wydają się być jakieś miękkie i niespecjalnie ostre. Oczywiście na ekranie telefonu czy nawet laptopa nie będzie tego widać, ale taka przypadłość sprawia, że rekadrowanie tych dwudziestopięciomegapikselowych fot nie ma większego sensu. Szkoda. Wybaczyłbym, gdyby dwunastomegapikselowe pliki były lepsze, ale nie, objawy są dokładnie takie same. Problemem są też refleksy. W przypadku aparatu głównego widoczne zawsze wtedy, gdy w kadrze jest słońce lub po zmroku mocne źródło światła. Zresztą telefon w ciemnościach najzwyczajniej w świecie po prostu nie radzi sobie dobrze. Autofokus myli się raz po raz, ilość detali jest jeszcze słabsza, a jedynym pozytywnym skutkiem zastosowania trybu nocnego jest uratowanie informacji z prześwietleń. Poza tym świetnie radzi sobie z wyostrzaniem szumów i odbłysków i z całą pewnością nie są to pożądane rezultaty. W przypadku szerokiego kąta w ogóle nie ma możliwości skorzystania z niego, więc dodatkowy aparat po zmroku jest zupełnie bezużyteczny. Całościowo jestem negatywnie zaskoczony. Samsung zdążył przyzwyczaić mnie, że aparaty nawet w tańszych modelach są solidne, a ten jest po prostu słaby. Ładne kolory, dobry kontrast i broniący się w dobrym świetle szeroki kąt to trochę za mało, żeby móc powalczyć z konkurencją.
Aparat na froncie też jest dwudziestopięciomegapikselowy, ma światło dwa zero i także domyślnie robi zdjęcia w dwunastu megapikselach. Efekty jego pracy na szczęście podobają mi się znacznie bardziej. Detali jak na selfiaki jest dużo, kolory, rozpiętość tonalna i odcięcia krawędzi w trybie portretowym także się bronią. Jeśli chodzi o nagrywanie wideo, A pięćdziesiąt w standardzie nagrywa filmy maksymalnie w tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu klatkach na sekundę. Nie ma ani sześćdziesięciu klatek na sekundę, ani cztery K. Skutecznie działa cyfrowa stabilizacja obrazu, na plus jest także szczegółowość i wszystkie pozostałe cechy. Jest zatem dużo lepiej niż w przypadku zdjęć. Uwaga! Przed rozpoczęciem nagrywania trzeba wybrać, z którego obiektywu chcecie korzystać. Po wciśnięciu przycisku R E C takiej opcji już nie ma. W temacie łączności A pięćdziesiąt obsługuje L T E kategorii szóstej, ma Bluetooth pięć, ma N F C, ma radio F M i nigdy nie sprawiał mi żadnych problemów podczas rozmawiania. No i tak jak zapowiedziałem we wstępie, zajmijmy się baterią. Ma cztery tysiące miliamperogodzin i to rzeczywiście dużo, ale ważniejsze jest to, że czas pracy mogę nazwać ponadprzeciętnym. Z wyłączonym Always on Display do dwóch i pół dnia, z włączonym do dwóch dni w cyklu mieszanym. Jeśli jednak z telefonu będziecie korzystać bardziej intensywnie, myślę, że podpięcie do prądu będzie konieczne w połowie drugiego dnia. Smartfon obsługuje ładowanie piętnastowatowe, trzydzieści minut oznacza jakieś trzydzieści pięć procent pojemności baterii, a całość zajmuje mniej więcej dwie godziny. Odpowiednią ładowarkę znalazłem w zestawie. Bez niespodzianki wsparcia dla ładowania bezprzewodowego nie ma. Podsumowując, Samsung Galaxy A pięćdziesiąt całościowo podoba mi się mniej niż jego o dyszkę prostszy brat. Nie dużo mniej, ale o zauważalnie słabszy aparat, a to przecież dla wielu osób jest jedna z najważniejszych cech telefonu. Nie pomaga też to, że Galaxy A pięćdziesiąt na start kosztował absurdalne tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obecnie po zweryfikowaniu przez rynek A pięćdziesiąt da się kupić za dwieście, a gdzieniegdzie w mniej oficjalnych źródłach nawet za pięćset złotych mniej. Ja pozostaję jednak niewzruszony, uważam, że są lepsze opcje za podobne pieniądze, dlatego kupujcie na własną odpowiedzialność. A co wy sądzicie o Samsungu Galaxy A pięćdziesiąt? Czy warto go kupić za tysiąc trzysta złotych, za tysiąc złotych, albo inaczej, za ile warto go będzie kupić, jak już odpowiednio stanieje? Napiszcie, co sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego telefonu, oczywiście również, tak jak zawsze, możecie je zadać pod filmem w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Pewnie będę siedział przez dłuższy czas po to, żeby podpowiadać na wszystkie komentarze. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie oglądaliście wczorajszego albo przedwczorajszego, to zapraszam na kanał, możecie je łatwo znaleźć, albo podepnę je gdzieś tutaj na karcie w opisie, żebyście nie musieli dalej poszukać. No i oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania kanału i na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!